Tragedia w Korei Południowej, tam katastrofa lotnicza. Na lotnisku Muan podczas lądowania samolot zjechał z pasa startowego i się rozbił. Zginęło co najmniej, takie są informacje na ten moment, sto siedemdziesiąt siedem osób. Kolejne informacje mówią, jak Państwo widzą, o stu siedemdziesięciu dziewięciu osobach już. Na pokładzie było tych osób sto osiemdziesiąt jeden. Rząd Korei Południowej ogłosił żałobę narodową do czwartego stycznia. Tak wyglądał moment tej katastrofy, a tak wygląda pozostałość po tym samolocie. To są zdjęcia na żywo z Korei Południowej. O tej katastrofie tak dzisiaj we Wstajesz i Wiesz mówił publicysta lotniczy Michał Setlak.
Widać, że samolot najprawdopodobniej podejmuje próbę awaryjnego lądowania, przyziemia na pasie lotniska z dużą prędkością, bez podwozia, przy czym nie zatrzymuje się przed końcem pasa. Tam za końcem pasa jest jeszcze około dwustu metrów trawnika, że tak powiem, i dalej jest antena systemu I L S na takim podwyższeniu, na takim wale ziemnym. Samolot uderza w ten wał ziemny, no i ulega zniszczeniu po prostu całkowitemu. Tutaj najwyraźniej to przyziemienie nastąpiło po pierwsze ze zbyt dużą prędkością, po drugie być może daleko od początku pasa, dlatego ten samolot nie zdołał się zatrzymać. No i efekt jest tragiczny.
Tak tragiczny, że mowa już o stu siedemdziesięciu dziewięciu ofiarach katastrofy tego samolotu. Jak Państwa informowałam, sto osiemdziesiąt jeden osób było na pokładzie, więc praktycznie wszyscy poza dwoma osobami, którzy na pokładzie byli w tej katastrofie, zginęli. Dlaczego ten samolot zjechał z pasa startowego? Dlaczego uderzył w budynek? To oczywiście będzie ustalane, ale pojawiły się takie informacje, między innymi ze względu na to, że jeden z pasażerów miał wysłać wiadomość do bliskiej osoby, że samolot miał zostać uderzony, zderzył się z ptakiem, który miał uszkodzić skrzydło. Ten trop też oczywiście jest badany.
Efekt jest dramatyczny, tragiczny. sto siedemdziesiąt dziewięć osób straciło życie w tym samolocie. Na pokładzie było sto osiemdziesiąt jeden. Dwójka ocalała, to mają być członkowie załogi. No, cały czas trwa akcja na miejscu i trwać będzie pewnie przez najbliższe godziny, a pewnie i dni, by mieć potem stuprocentową pewność, by odpowiedzieć na pytanie, dlaczego tak się stało, że samolot lądując już stracił, pilot tego samolotu stracił panowanie nad tą maszyną i uderzył w budynek znajdujący się w, na terenie lotniska. Finał jest dramatyczny. sto siedemdziesiąt dziewięć osób nie żyje. Takie informacje płyną z Korei Południowej.